Chodzić.
O rany, chciałbym tam być z kamerą na takim zarządzie. Na szczęście nad całą tą inwestycją pieczę trzyma jeszcze polski Sejm.
Tak, parlament to są tęgie łby.
Chciałem ci, chciałem ci powiedzieć, że moim zdaniem przedstawiam Państwu, mam nadzieję, że się ze mną zgodzisz, polityczne odkrycie lutego.
Posłuchajmy jednego z nich. Tak jest.
Nigdy wcześniej o nim nie słyszeliśmy, ale teraz zaczniemy pilnie się przyglądać.
Ani, ani razu.
Poseł Habura.
Ja mam bardzo dobrą wiadomość dla dwustu tysięcy obywateli, którzy podpisali się pod obywatelskim projektem o P C K. I dla milionów Polaków, którzy chcą, żeby P C K w Polsce powstało. Bo P C K powstanie wbrew tym śmiechom, y, tych panów z PiSu, którzy, drodzy państwo, bi-, zbijają swój, y, polityczny kapitał na tym, żeby was kłamać, żeby wami manipulować, żeby wam wmawiać, że P C K nie wstanie. Niedawno robili sobie zdjęcia, nagrywali się, pewnie puszczą na Facebooku i powiedzą, jakimi oni są obrońcami P C K. A tak naprawdę chodzi im o to, żeby wygrać następne wybory na kłamstwie i manipulacji. I nie dajcie się, drodzy państwo, zwieść, bo to są bardzo źli ludzie i bardzo źle robią.
Czyli wielki powrót P C K. <laughs> Ja nie wiem, naprawdę, dobra, niech będzie i P C K. Wiesz zresztą, że minister Leszczyna też walczyła ostatnio z P C K.
E, po prostu podsumujmy to legendarnym wystąpieniem pani Wcisło.
Tak jest.
Stop P C K i C P K i, i innym nazwom.
Ale słuchaj, w sprawie P C K i C P K i innych nazw dzieją się również rzeczy poważne. Otóż Szymon Hołownia postanowił wbić szpilę w Rafała Trzaskowskiego. Tak, bo Rafał Trzaskowski ma, ma do niego bardzo ważne pytanie. Uważaj. Mam odwagę, pisze Szymon Hołownia.
Szymon jest odważny, Putina wgniatał.
Putina wgniatał, to i Trzaskowskiego może przyszpilić. Mam odwagę dzisiaj mówić, dopominać się o rzeczy, które są dla ludzi ważne. I dlatego też mam odwagę pytać moich konkurentów, zadać pytanie Rafałowi Trzaskowskiemu.
No to nie wymaga wielkiej odwagi.
Ty byłbyś w stanie?
Byłbym w stanie.
Nie.
Panie Rafale, która godzina? No i co? Wydarzyło się.
Otóż on go przyszpilił w sprawie C P K, bo Rafał Trzaskowski jest, a właściwie rząd jest za tym, żeby ten, ta kolej szybkiej prędkości była tak z Warszawy do Wrocławia i już. A on żąda, żeby się...
Tak jak Schetyna jeździ.
Tak.
Się będzie zatrzymywał z tymi wieśniakami.
<laughs> O, o cholerę poda. A on chce, żeby się zatrzymało w Płocku, Grudziądzu, Kaliszu.
Do Wrocławia?
Znaczy, cicho, żeby w ogóle w takich miastach...
To bez sensu zupełnie. Nie, to ja już jestem za Schetyną, ty. Jak? No, gdzie przez Grudziądz?
A co ci szkodzi? Byłeś kiedyś w Płocku?
Byłem.
No to pojedziesz jeszcze raz.
No dobra, no o co chodzi?
Każdy